Polskie Radio PIK. Rozmowa dnia.
Minęła godzina 8:30, przy mikrofonie Michał Jędryka, a naszym gościem jest pan Sławomir Mentzen, toruński polityk Konfederacji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
3 dni po wyborach na Białorusi i oficjalnym zwycięstwie Aleksandra Łukaszenki trwają w tym kraju protesty. Pana zdaniem coś istotnego dzieje się u naszych wschodnich sąsiadów?
Zależy z jakiej perspektywy istotnego. Wydaje mi się, że z białoruskiej czy polskiej na pewno po raz pierwszy od już bardzo długich rządów Aleksandra Łukaszenki protesty stały się tak masowe i wyszły też poza Mińsk. Do tej pory to Mińsk był centrum opozycji, a teraz ludzie protestowali też w mniejszych miejscowościach. Łukaszenka przegrał też prawdopodobnie wybory w Mińsku, przez to skala fałszerstw była większa niż do tej pory. Problem polega tylko na tym, że opozycja jest w żaden sposób niezorganizowana, nie ma żadnych liderów, którzy chcieliby stanąć na czele tych protestów. Nie ma też jakiejś większej organizacji. Wystarczy porównać to, co się dzieje w Mińsku, do tego, co kilka lat temu działo się na Ukrainie, w Kijowie, kiedy za pomocą tego Majdanu doszło do zmiany władzy. Widać już na pierwszy rzut oka, że te dwie sytuacje są zupełnie nieporównywalne i Łukaszence raczej nie grozi utrata władzy.
No właśnie, to jest ta perspektywa białoruska, o której pan wspomniał, o tych dwóch perspektywach. Perspektywa białoruska, że Łukaszenka pana zdaniem utrzyma się u władzy, czy zostanie zrealizowany taki scenariusz stopniowego wygaszania tych protestów?
Tak sądzę. Podjęte działania, to znaczy odcięcie miast, wyłączenie internetu oraz pacyfikowanie nawet małych grupek protestujących, połączone z tym, że nie ma żadnych liderów, którzy chcieliby dać swoją twarz temu protestowi, nie daje żadnych szans opozycji białoruskiej.
A perspektywa polska, jakie są, jak właściwie powinniśmy na to patrzeć? Bo na przykład polski rząd wystąpił do Unii Europejskiej o zwołanie szczytu w tej sprawie. No szczytu prawdopodobnie nie będzie, ale jak rzeczywiście powinniśmy podchodzić z polskiej perspektywy i jakie są polskie interesy w tej sprawie?
To jest bardzo ważna sprawa i niestety też bardzo złożona. Z jednej strony oczywiście wszyscy współczujemy Białorusinom, wszyscy cieszymy się, że Polska nie jest w miejscu, w którym teraz leży Białoruś. U nas doszło do pewnej transformacji gospodarczej czy też ustrojowej, a Białorusini zatrzymali się na przełomie lat 80. i 90. Mają ostatniego dyktatora w Europie z opóźnioną gospodarkę i wszystko nie wygląda tam tak, jak powinno. Więc z jednej strony kibicujemy, współczujemy Białorusinom, z drugiej strony zwrócić uwagę trzeba na to, że właściwie cały świat uważa Białoruś za wyłączną strefę wpływów Rosji i nikt za bardzo nie zamierza ingerować w sprawy białoruskie. To widać chociażby po Reakcji polityków europejskich, którzy bardzo dystansują się od protestów na Białorusi. Ten pomysł premiera Morawieckiego, żeby zwołać specjalne posiedzenie Rady, też został odrzucony i teraz nie wiadomo, czy bardziej z tego powodu, że mamy wakacje, czy bardziej dlatego, że ludzi naprawdę tam Białoruś w ogóle nie interesuje. Więc Białoruś nie ma żadnego wsparcia na Zachodzie i wydaje się to zrozumiałe z punktu widzenia interesów poszczególnych państw. Białoruś nie jest istotnym państwem, istotna jest Rosja i nikt nie zamierza wchodzić w konflikt z Rosją, podejmując jakiekolwiek akcje na terytorium Białorusi.
No to z perspektywy właśnie Zachodu, z perspektywy powiedzmy Niemiec czy Francji tak sytuacja wygląda. A czy z perspektywy Polski również Białoruś jest nieważna?
Widzi pan, to jest pokłosie kilkudziesięciu już lat w tym momencie polityki polskiej na wschodzie. To znaczy nie ma tej polityki. Polacy całymi latami próbowali w jakiś sposób wspierać opozycję białoruską, pogarszając w ten sposób relacje z Łukaszenką i Polska z kraju, który mogłaby być jakimś takim pośrednikiem w dialogu Białorusi z Europą, stała na pierwszej linii walki z Łukaszenką, wpychając w ten sposób Łukaszenkę jeszcze bardziej w objęcia Rosji, w objęcia Putina. Więc nie bardzo mamy z jednej strony narzędzia, z drugiej strony możliwości, żeby cokolwiek na Białorusi robić. W naszym interesie na pewno jest to, żeby Białoruś była niepodległym państwem, żeby było jak najmniej zależna od Rosji, żeby udało się jakoś wciągnąć w orbitę państw zachodnich. I teraz pytanie jest takie, czy ewentualne obalenie Łukaszenki, jakie konsekwencje by przyniosło, ponieważ wcale nie jest oczywiste, że po erze Łukaszenki pojawiłby się jakiś liberalny polityk w stylu zachodnim, który przeprowadziłby jakąś transformację w stylu polskiej. Zwróćmy uwagę na to, co się wydarzyło po Ukrainie, kiedy udało się obalić Janukowycza, do władzy doszła opozycja, po czym okazało się, że tej opozycji ze sobą w zasadzie nic nie łączy, poza tym, że nienawidzili Janukowycza i zaczęli się ze sobą dalej kłócić. Ukraina do teraz w sporej mierze jest państwem upadłym. Podobna rzecz spotkała inne państwa, które obaliły dyktatorów z pomocą państw zachodnich, czy to na Bliskim Wschodzie, czy w północnej Afryce. Więc nie zawsze obalenie dyktatora sprawia, że dane państwo wchodzi na ścieżkę rozwoju, czy też transformacji gospodarczej, ustrojowej.
No tak, ale wspomniał pan, że nie mamy, z jednej strony nie mamy narzędzi, nie mamy możliwości, z drugiej strony nie mamy polityki wschodniej, ale nie mamy polityki wschodniej, bo nie mamy narzędzi i możliwości, czy odwrotnie, nie mamy narzędzi i możliwości i dlatego nie mamy polityki wschodniej?
Obie te rzeczy wydaje mi się, że się łączą. To znaczy nie wyprodukowali, Polska, jakie państwo polskie, nie ma żadnych aktywów na wschodzie. To znaczy nie mamy tam ludzi, nie ma żadnych naszych organizacji, nie mamy w jaki sposób oddziaływać w ogóle na sytuację na Białorusi, nawet gdybyśmy chcieli. Przecież wiadomo, że polskie wojsko na Białorusi interweniować nie będzie, w związku z czym wchodzi w grę tylko jakieś soft power, czy też nakładanie jakiejś sankcji na Białoruś, co jest zupełnie bez sensu, bo my prawie z nimi nie handlujemy. Mamy bardzo małą wymianę gospodarczą, w związku z czym nie mamy narzędzi wpływu.
A teraz pytanie jest, dlaczego my nie mamy tych narzędzi wpływu? No bo do tej pory przez te 30 lat nie zadbaliśmy o to, żeby jakiekolwiek one były. Skupiliśmy się tylko i wyłącznie na Zachodzie i sami na własną prośbę staraliśmy się od Białorusi odcinać. W związku z czym po 30 latach odcinania się od Białorusi jesteśmy od nich tak odcięci, że w żaden sposób nie możemy wpływać na to, co tam się dzieje.
Powstaje jeszcze jedno pytanie, jeżeli będzie tak, jak pan przewiduje, czyli Aleksander Łukaszenka rzeczywiście utrzyma władzę, no czy w związku z tym powinniśmy starać się o jakieś ułożenie stosunków z tą władzą, która tam jest?
Oczywiście, że tak. Tu nam zresztą dobry przykład dali Amerykanie kilka miesięcy temu, kiedy zdaje się po inicjatywie pana Pompeo Białoruś miała kupować za pośrednictwem Polski amerykańską ropę i gaz, tak, jeżeli dobrze pamiętam. W związku z czym nawet Amerykanie pokazują, że można handlować z Białorusią, można próbować wywierać jakiś wpływ na tą część świata, tylko właśnie trzeba do tego podchodzić w ten sposób, pozbawiony jakichś ideologicznych czy też ustrojowych uprzedzeń.
Przejdźmy do spraw polskich. Po wyborach w Polsce właściwie na nowo pojawiła się nowa odsłona wojny kulturowej w postaci manifestacji LGBT, które rozpoczęły się od profanacji symboli religijnych, katolickich symboli religijnych. Co pan o tym sądzi? Dlaczego tak się stało po wyborach tym razem?
<clears throat> Pytanie, czy rzeczywiście stało się tak dopiero po wyborach. Z tego co pamiętam, to ta wojna kulturowa rozgorzała na nowo jeszcze w trakcie kampanii wyborczej, kiedy to prezydent Andrzej Duda właśnie wypowiadał się bardzo negatywnie zresztą na temat ideologii LGBT i wtedy ten spór po wielu miesiącach przerwy, tak w zasadzie ostatni raz tak głośno te tematy były, zdaje się, rok temu po manifestacjach w Białymstoku. Potem mieliśmy wiele miesięcy wyciszenia i sprawa odżyła w maju i w czerwcu. I teraz mamy po prostu kolejne elementy tego sporu, który rozgorzał na nowo jeszcze w trakcie kampanii wyborczej. Są dwie płaszczyzny bardzo istotne. Pierwsza to rzeczywiście wojna kulturowa odbywa się na całym świecie. U nas również mamy jakieś takie przebłyski, czy też fragmenty tego, co się dzieje na całym świecie, u nas też są obecne i musimy się pogodzić, tak po prostu będzie. Druga jednak rzecz jest taka, że ten spór jest wykorzystywany cynicznie przez polityków. To znaczy otwarcie takiej linii frontu za czy przeciw LGBT jest bardzo wygodne dla rządzącej partii, zwłaszcza dla Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobry, ponieważ zdecydowana większość Polaków jest przeciwna ideologii LGBT, więc kiedy stawiamy sprawę sporu dosyć jasno, czyli za czy przeciw ideologii LGBT, tej radykalnej, lewicowej, bardzo szkodliwej dla państwa i dla społeczeństwa ideologii, zdecydowana większość Polaków opowiada się przeciw. W związku z czym taka linia podziału jest bardzo wygodna dla Prawa i Sprawiedliwości, której politycy personifikują jedną część tej walki.
No tak, ale Czy rzeczywiście wygodnym jest ciągłe podnoszenie temperatury sporu?
Oczywiście, że tak. Jeżeli spojrzymy na ostatnich dobre 10 lat,
Zwłaszcza, że mamy 3 lata bez wyborów teraz.
no niby 3 lata bez wyborów, ale sondaże są publikowane cały czas i taka walka polityczna odbywa się naprawdę bez przerwy. Jako czynny <laughs> polityk mogę panu <laughs> zagwarantować, że tak jest. I jeżeli spojrzymy na ostatnie 10 lat praktyki, takiej mechaniki politycznej Prawa i Sprawiedliwości, to oni działają według właśnie takiej metody, znaczy staramy się tak wytyczyć linię sporu, żeby więcej ludzi było po naszej stronie niż po stronie przeciwnej. I ta akurat linia sporu za czy przeciw LGBT jest niesamowicie wygodna dla PiSu. Warto zwrócić uwagę, jaki problem z tym miał Trzaskowski w trakcie kampanii wyborczej, który nie mógł z jednej strony jednoznacznie opowiedzieć się przeciw LGBT, ponieważ liczył na wyborców lewicowych. Z drugiej strony nie mógł tego w żaden sposób poprzeć, ponieważ miał nadzieję, że centrum na niego zagłosuje i Trzaskowski był w absolutnej kropce. I to jest...
No dobrze, a czy da się pana zdaniem w związku z tym, nie podnosząc temperatury sporu, wyciszyć sprawę wojny kulturowej? Ona wtedy nie wybuchnie?
Ona będzie, tylko będzie miała niższą temperaturę. Zresztą, tak jak mówiłem, to jest wygodne dla Prawa i Sprawiedliwości i to jest wygodne dla radykalnej lewicy. I proszę zwrócić uwagę, że to te dwie strony sporu nagrzewają temperaturę. Ta sprawa jest niewygodna dla Platformy Obywatelskiej, to jest niewygodne dla PSL-u, to nie jest wygodne dla partii takich z centrum, to jest bardzo wygodne dla radykalnych.
A dla Konfederacji?
Dla Konfederacji również może być wygodne, ale też z drugiej strony taka twarda reakcja Prawa i Sprawiedliwości odbiera nam trochę monopol w tym temacie i stajemy się znacznie mniejsi od PiSu w temacie do tej pory dla nas dominującym, więc obecne zachowanie czołowych polityków Prawa i Sprawiedliwości również jest wymierzone w nas. Zresztą nawet Patryk Jaki wielokrotnie to podkreślał, że Zjednoczona Prawica musi stać się tu bardziej radykalna, bo jeżeli się nie stanie, to tych wyborców zabierze im Konfederacja. W związku z czym jestem całkowicie przekonany, że Jaki, Ziobro doskonale wiedzą, co robią i wykorzystują ten naturalny spór w celach politycznych.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu i za rozmowę. Naszym gościem był pan Sławomir Mentzen, toruński polityk Konfederacji.
Bardzo dziękuję.
Polskie Radio PIK.